Dzień dobry, witam Państwa. Wczorajsza sesja amerykańska przyniosła kontynuację umacniania dolara, jednak w nocy pojawiło się odbicie i dziś rano kurs euro U S D znajdował się w okolicy poziomu jeden trzydzieści dwa. Niestety z samego rana pojawiła się informacja, że agencja Moody's zamierza poddać rewizji rating Portugalii z możliwością obniżenia tego ratingu o jeden lub dwa stopnie. Informacja ta negatywnie wpłynęła na główną parę walutową, której kurs w tym momencie znajduje się na poziomie jeden trzydzieści jeden pięćdziesiąt. Z kolei na parach złotowych w efekcie obserwowaliśmy odbicie w górę. Kurs U S D P L N, y, oscyluje w tym momencie wokół poziomu trzy zero cztery, natomiast para euro P L N znajduje się na poziomie cztery zero. Na dzisiejszą sesję nie zaplanowano żadnych istotnych publikacji makroekonomicznych, zatem jedynie niespodziewane wypowiedzi lub, e, napływające informacje, tak jak w przypadku porannej informacji z agencji Moody's, mogą wpływać na nastroje rynkowe. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę udanego dnia, do widzenia.